Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa. Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Patrząc na ten obrazek, ciężko sobie przypomnieć i wyobrazić, że w tym miejscu jeszcze nie tak dawno stał zupełnie inny budynek. W czerwcu 2022 roku pod budowę nowego przedszkola został symbolicznie wmurowany kamień węgielny.
Bez decyzji władz samorządowych nie byłoby tego przedszkola, bo sięgnęlibyście po pieniądze, ale na przykład na kanalizację, czy na przykład na drogi. To też jest bardzo ważne, to też jest bardzo potrzebne, ale inwestycja w przedszkola, w szkoły, to jest inwestycja w przyszłość naszego społeczeństwa i co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. Piękne przedszkole, jak widzimy, świetnie też zaprojektowane, jesteśmy pod wielkim wrażeniem wraz z panią kurator Barbarą Nowak.
We wrześniu rok później wnętrza nowego budynku powitały uśmiechniętych przedszkolaków.
Dziś jest dzień, na który wszyscy tak długo czekaliśmy. Z dumą i ogromną radością witam Was wszystkich na uroczystym otwarciu naszego przedszkola. To wyjątkowa chwila, pełna nadziei i oczekiwań, która rozpoczyna nowy etap w życiu naszych maluchów oraz całej naszej społeczności przedszkolnej. Przybyliście tu dzisiaj, aby razem celebrować ten wyjątkowy dzień. To niezwykle ważny krok w rozwoju naszych najmłodszych obywateli, a także moment, w którym wspólnie jako rodzice, nauczyciele i personel przedszkola jesteśmy odpowiedzialni za kształtowanie ich przyszłości.
Marzenia się spełniają, mówił wójt gminy Pcim Piotr Hajduk w środę 27 września podczas oficjalnego otwarcia przedszkola samorządowego Zagroda w Stróży.
Jest to dla nas wielki dzień, wielki dzień, w którym, trzeba powiedzieć, spełniają się nasze marzenia. Marzenia dzieci ze Stróży, marzenia rodziców ze Stróży o pięknym, komfortowym budynku, o budynku na miarę XXI wieku.
Tak naprawdę historia tego przedszkola rozpoczęła się, no myślę, że zbiegło się to w czasie z momentem objęcia przeze mnie urzędu, ponieważ no, od razu chciałem, żeby na miejscu starej zagrody powstała ta nowa, którą widzimy. Ten stary budynek, można powiedzieć historyczny tutaj dla mieszkańców, został tak naprawdę zagospodarowany na przedszkole przez Daniela Obajtka. W tamtym czasie zagospodarowanie tego budynku na przedszkole to był strzał w dziesiątkę.
Ponieważ no, mieszkańcy uzyskali tak naprawdę dostęp do przedszkoli, na czym zawsze i wtedy i teraz nam bardzo zależało, żeby ten dostęp był maksymalnie ułatwiony. No niemniej jednak nie był to budynek stricte wybudowany pod przedszkole, no więc z czasem zaczęły pojawiać się różnego rodzaju problemy, no a już na tej ostatniej prostej, zanim została podjęta decyzja o wyburzeniu i wybudowaniu nowego, no to już niestety wchodziły normy sanepidowskie, normy przeciwpożarowe, które musiały być spełnione. No stąd decyzja o wyburzeniu budynku i budowie tego nowego. Oczywiście to nie było tak, że projekt zagwarantował nam od razu realizację. Tutaj z pomocą na pewno przyszły rządowe pieniądze. Bez tego naprawdę no, nie ruszylibyśmy, bo kwota kilku milionów była no, nie do przeskoczenia przez nasz samorząd. No ale udało się. No, kwota, którą wtedy pozyskaliśmy, 4,5 miliona, nie tylko zabezpieczyła pieniądze na realizację tej inwestycji, ale również w ramach tej kwoty zostały wykonane dwie termomodernizacje w szkole w Stróży oraz w jednym z przedszkoli, więc no można powiedzieć, że kwota została maksymalnie wykorzystana. No i dzisiaj możemy się cieszyć i tym budynkiem, ale również tamtymi i całą infrastrukturą szkolną w naszej gminie, która wydaje mi się, że jest na bardzo wysokim poziomie.
Nasze przedszkole jest najlepsze na świecie, ale o tym przecież wszyscy wiedzą.
Budynek jest wyposażony oczywiście w nowoczesną kuchnię, stołówkę, posiłki są przygotowywane na miejscu, więc to była jedna z rzeczy, na której bardzo nam zależało, żeby ta stołówka i ta kuchnia tutaj była. Budynek to 5 oddziałów. Na obecną chwilę 110 dzieci uczęszcza do tego przedszkola.
Dzieci mają tu wyśmienite warunki. Sale są piękne, przejrzyste, jasne, wspaniale wyposażone, wyposażone w nowoczesne mebelki, sprzęt, zabawki, dużo gier, również sprzęt multimedialny, tablice interaktywne. Wszystko naprawdę jest piękne, nowe, świetne, bajeczne. Przedszkole jest wspaniałe i na miarę XXI wieku, więc myślę, że dzieci już dzisiaj troszkę pokazały tego, co tam w tym przedszkolu się dzieje. Naprawdę jest wspaniale.
Nic więc dziwnego, że w kierunku tej inwestycji płynęły same gratulacje.
Dzieci tutaj pięknie opowiedziały nam, jak jest w tym przedszkolu. Miały piękny występ i powiedziały, że bardzo, bardzo szanują, kochają panią dyrektor i panie, które je uczą, i że mają pyszne jedzonko i że mają piękne zajęcia. To wszystko wybrzmiało z ust dzieci i to jest bardzo ważne, bo to jest takie autentyczne, takie bardzo szczere.
Patrząc na to przedszkole, ono już z zewnątrz wygląda bajkowo.
Piękna inwestycja, inwestycja w przyszłość młodego pokolenia.
Życzę tego, żeby to nowe miejsce, ten piękny obiekt był dobrym miejscem pracy, a jeszcze lepszym miejscem wychowania najmłodszego pokolenia. Serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego życzę.
Gratulacje, ale przede wszystkim podziękowania skierowane zostały również do tych, którzy przyczynili się do powstania tego miejsca.
To, co rozpoczęliśmy w 2021 roku, nie miałoby możliwości zaistnienia, gdyby nie środki rządu, które w tym czasie się pojawiły. Środki rządu Prawa i Sprawiedliwości, środki z Rządowego Funduszu, które pozyskaliśmy na ten cel w kwocie 4,5 miliona.
Dziś mamy bardzo radosny dzień i chciałbym jeszcze raz wszystkim podziękować. Wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że dzisiaj możemy to przedszkole oddać do użytku. Zarówno do osób, które już wcześniej zostały wymienione, pana wojewody, pana posła, architekta, ale również tych osób, które ten wkład nieoceniony w to przedszkole mają, a które naprawdę do ostatniej godziny pracowały, żeby nasze marzenia mogły się ziścić, więc dziękuję bardzo.
W imieniu wszystkich rodziców pragniemy serdecznie podziękować za zaangażowanie oraz oddanie w nasze ręce tego pięknego obiektu, do którego codziennie mogą przychodzić nasze ukochane pociechy. Jako rodzice jesteśmy wdzięczni, że ci mali ludzie mogą się uczyć i poznawać świat w czystych, pięknych, bezpiecznych i oczywiście nowych salach. Dziękujemy.
Warunki, które teraz dzieci mają do nauki i zabawy, są warunkami na miarę XXI wieku. Prócz wyposażenia i samego budynku, ważne jest jednak także grono pedagogiczne.
Mamy młodą, wspaniałą kadrę, również doświadczoną i spontaniczność, radość tutaj. Wspaniale to naprawdę dziewczyny prowadzą, moje koleżanki, które od samego początku zaangażowały się, by te dzieci czuły się jak najlepiej, by czuły się zaadoptowane, wesołe. Można powiedzieć, że zarówno jest nauka, jest śpiew, jest zabawa, jest taniec, spontaniczne zabawy.
Przedszkole Zagroda to radość dla dzieci, a uśmiechnięte dzieci to szczęśliwi rodzice.
No, przede wszystkim wszystko nowe, dużo zabawek, fajny plac zabaw. Super. Nauczycielki bardzo miłe, bardzo uprzejme, super.
Córka jest wniebowzięta naprawdę, że wszystko jest nowe, są nowe zabawki, nowe sale. Panie są bardzo sympatyczne, bardzo też wyrozumiałe. Niektóre dzieci pierwszy raz przychodzą, więc ta kwestia rozłąki z rodzicami jest też dla nich okropna. Natomiast panie są bardzo sympatyczne, miłe, pomocne. No, córka bardzo też mówi, że jedzenie, że kuchnia, że kucharka, że gotują, że proszą o dokładki, że naprawdę no jesteśmy zadowoleni jako rodzice również, bo przecież i wyposażenie tego przedszkola i długo czekaliśmy na to przedszkole, sale są duże, przestronne.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z nowego przedszkola, jest bardzo blisko, dzieci są zadowolone. Jest dużo emocji, dużo wrażeń i naprawdę Jest super.
Hej ho, hej ho, do przedszkola by się szło. Niejedna osoba z pewnością chętnie cofnęłaby się w czasie, aby znów być radosnym, beztroskim przedszkolakiem i uczyć się i bawić w takim miejscu jak przedszkole Zagroda.
Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.